Kurwa. Padus. Dlaczego ty w takim rozpierdolu tutaj zaczynasz? Na chuj tą kurwa kamerę żeś włączał, jak jeszcze tutaj wszystko żyje, kurwa. Dobrze. Ja pierdolę, wszystko tak. I jeszcze żeś kam tego nie podłączył mikrofonu. Kurwa jebieżulem. I numer trzy, odcinek dzisiejszy, ostatni. Witam Was na kanale Wal z Padusem. Witam Was, Suchy Padus. A w dzisiejszym odcinku będzie, tym razem odbiegając od tematu dymności, ale mając jeszcze ją na podniebieniu, osłodzimy się troszeczkę, osłodzimy ją troszeczkę Padim. <laughs> Padusem Padim, tylko że w wersji Devil's, Devil's Apple, czyli koszulka dalej pasuje, bo diabelskie jabłko. Nie, no to też pójdzie, to też pójdzie, słuchajcie, z kalibracją. Musi pójść z kalibracją. Mm, naleję to tu. A do jabłuszka, a jabłuszko wlejemy tu. To jest dym? Nie, dobrze. A, bo to jest nowe. Lejemy na szybko. I idziemy spać, bo już jest późno. Tak późno, że mi się mylą korki. Jezu, coś tu weź tu sprzątnij jeszcze. Jezu, i tu jeszcze jest roboty. O drugiej będę w domu. Ja nic. Paddy Devil's Apple. Słuchajcie, na tego Paddy'ego to ja się yy, czaiłem z pół roku, bez kitu. Miałem go sobie tak tematycznie dać na Dzień Świętego Patryka, tak te odcinki tak ponagrywać, żeby akurat wypuścić ten tydzień przed dniem, Dniem Świętego Patryka. Potem pomyślałem, że może tu na Mordiu dam. No i tak mi sezon poszedł w dupę. Ale no cóż, no Paddy jest po prostu Paddy. To nie jest whisky, jest to wybór whisky podobny, jest to likier.
Ale pomyślałem, że do mikserów, zresztą będę o nim, o nim mówił później. Zapraszam na Wal z Padusem. O, Wal z Padusem, to ja dla was odkrywam ten świat. O, Wal z Padusem, bo każda whisky ma inny smak. Ja już zaprosiłem. To się skalibruję. Jutro pewnie też będę nagrywał. Intensywne nagrywania, zanim nie pójdę do roboty od pierwszego września. Zrobię miksa. I tak już to znacie, i tak już to testowałem wiele razy. To ja to sobie teraz tak delikatnie zobaczymy, co ja robię. Panderyn, kurwa. Niektórzy specjalnie wziąłem, bo miałem też taką całą pustą do wyboru, ale mówię, specjalnie wezmę z panderynem. Bo chyba oglądałem odcinek od tego Knura i tam Knur mówił, że on się przerzucił na kieliszki. Nie wiem, czy to Knur, ale chyba to był Knur. I on się, i Knur się przerzucił na kieliszki The Perfect Measure, które kurwa zapomniałem kupić. Hmm. E, bo jak pił w, w tych kieliszkach degustacyjnych, co miał jakieś tam loga, to się jacyś ludzie spierdalali, że to jest niegodne pić e, whisky inną w innym kieliszku. Słuchajcie, to ja w panderynku piję kurwa koncerniaka Queen Margot. No a jak? Zmieszany ze Smokeheadem, tak więc mamy kurwa wojnę trzech kurwa brandów tutaj. <laughs> Cierpcie kurwa. Zelżała ta łycha. No powiem wam, że ochów i achów i zachwytów mi nie brakuje. Naprawdę sama przyjemność, kurwa, w dobrym kieliszku to ciągnąć do nosa, do płuc.
W smaku, to jak mówiłem, nawet z gwinta jeden chuj pali. Pali. <laughs> O, jak pali. Dobrze. Słuchajcie, jabłuszko pełne snu. No bez kitu takie jabłko, że ja pierdolę. Ja się zapatrzyłem w te nogi, które tutaj spadały. No jabłko z cynamonem. Witamy na szarlotce. Bez kitu jak takie ciasto świąteczne, jak ci mama przygotowuje na święta. Takie świeże. No, takie mi to wspomnienia akurat przypomina, takie mi się szufladki otwierają. To nie jest gotowy produkt jako szarlotka, tylko taki dopiero w fazie przy, przygotowania, że jest świeże ciasto i to jest moment właśnie rozsmarowywania tej masy jabłecznej z cynamonem po tym świeżym cieście drożdżowym. To jest właśnie to. Jak potem się nikt z Paddy'ego nie odezwie, kurwa, o kontrakt. <laughs> Kurwa, to ja nie wiem. Można się rozmarzyć. Słuchajcie, zupełnie inny świat, jak ten Smokehead. Ten jest whisky. To jest zupełnie inny świat. Od dymu. Od pogrzebu do świąt, kurwa, bożonarodzeniowych. Właśnie tak naprawdę tak na słodko, takim, takim zacieszem, z takim delikatnym podejściem myślałem, że zakończę ten dzień zdjęciowy. O kurwa. Devil's Apple.
Za słodki. Za słodki jest. Ogólnie bardzo dobry. Właśnie chodzi o to, że ta jabłkowość zostaje stłumiona poprzez tą słodycz. Poprzez tą, no, to nie jest nawet słodycz, to jest cukrowość. To nie jest miodowość, to jest cukrowość. Ym, ale dla kobiet polecam. Sikorki. Padus polecam. Kawał. Wezmę sobie ściągę. Przeczytałem, mi wysłał to Alek. Mam kawał. Masztalski wraca najebany do domu. Żona go, go się pyta. Gdzieś był, Pironie? Mm, oglądał. Kto wy, wy, wygrał? No, nasi dwa zero. A kto strzelił? No, yy, kurwa, Ecik i jaki replay. <laughs> Padus pije, Padus wali. Padus nigdy ci nie przewali. Padus wącha, Padus niucha, Padus nigdy cię. Do zobaczenia i do jutra. Dla mnie, dla was. Do za tydzień.